No cześć wam! Kto się jeszcze wita dzisiaj? Cała rodzina. Dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy w komplecie. Właśnie wyjeżdżamy, jest niedziela. Niestety okropna ta niedziela, co nie, ludziska?
Tak.
Pada deszcz, jest zimno. Myślałam, że będzie słonecznie. Nic z tego. I tak jak mówiliśmy wam we wcześniejszym vlogu, że będziemy imprezować, duże słowo. Ale zaczynamy, słuchajcie, tydzień urodzinowy. A kto ma urodziny w tym tygodniu? Ja.
I mama.
<laughs> Mama ma urodziny. I słuchajcie, dlatego, że wszyscy wiemy, jak jest, to nie możemy się w jednym dniu wszyscy spotkać, nie? Jeszcze święta są za tydzień, więc ale latamy, patrz. Jak pan jedzie. <laughs> Więc nie możemy się ze wszystkimi naszymi znajomymi i rodziną zobaczyć, więc teraz jedziemy na pierwsze spotkanie urodzinowe. Ja za chwilę urodziny, ktoś ma zaległe urodziny, ktoś ma po mnie urodziny.
A właśnie, wziąłeś świeczkę?
Świeczki zapomniałam. OMG. A ta świeczka to była petarda. Bo to tak jest, jak mama wszystko musi ogarniać przed wyjściem.
No to czekaj, to ja podjadę jeszcze.
To słuchajcie, wracamy się, bo zapomnieliśmy, kurczę, fajnej świeczki, bo mam fajną świeczkę i zapomniałam o tej świeczce. No to się musimy wracać. To, ale żeśmy się, dobrze, że to się przypomniałaś mi, bo to by było, słuchajcie. Bo świeczka musi być. Więc wracamy się po świeczkę i jedziemy już na spotkanie z naszą rodzinką na pyszny obiad. Ja już wiem gdzie, prawda? Bo Zosia miejsce wymyśliła. Ukochane nasze, które nam bardzo podpasowało. No i potem jeszcze idziemy w jedną inną miejscóweczkę bardzo fajną w Gliwicach. Także my się wracamy, słuchajcie, po super świeczkę dla mamy i dla cioci, tak? No i już jedziemy na spotkanie. Także się widzimy za chwilkę. To jest jajeczne, to są jajka.
Śmierdzą jak
A ciocia zgarnie, co to za piosenka? Co to za piosenka?
Znaczy kojarzę, ale teraz... Ale nie sama? Nie. Sama. To wszędzie, na tej
No.
Ładnie gra.
Słuchajcie, jest już godzina wpół do szóstej, my już po obiedzie, po deserze, poświętowaliśmy, Zosiu, co?
No.
Super było, słuchajcie, tylko jeden minus dzisiaj był jaki?
Jest zimno.
Wiecie co? Dzisiaj jest który? 2 kwietnia, tak?
Tak.
2 kwietnia, ale słuchajcie, jest tak zimno. Ja nie wzięłam ani czapki, nie?
Kurczę, Bera, co to jest tutaj?
Nie wzięliśmy czapki i powiem wam, że po prostu przewiało nas strasznie, nie?
Zmiana organizacji ruchu. No.
Ale było super, naprawdę. Dostałam prezent urodzinowy od Zosi, czyli grałaś na pianinie. Zobaczycie, bo też mamy nagrane, więc super. Jeszcze w domu będę odpakowywać prezent, tak? Od cioci dla mnie.
I ja też, bo też dostałam.
I też Zosia coś dostała. Także będziemy jeszcze coś tam odpakowywać. To wam może pokażemy, nie? Co tam fajnego. No i słuchajcie co, niedziela dobiega końca. Było superowo i jutro wchodzimy z nową energią w poniedziałek. A jak poniedziałek, to co?
Praca.
Praca i szkoła, także no niestety takie życie, nie?
I szkoła.
<laughs> Także słuchajcie, ja idziemy już do domku i jakaś ciepła herbatka, co Zosiu? I będę jeszcze odpakowywać prezent. Także zobaczymy, czy jeszcze coś tam w domku nagramy, nie? Dla was. Także było fajnie. No w miejscu w środku nie nagrywaliśmy też za dużo, bo na obiedzie trochę było ludzi, więc jak zwykle nie chcieliśmy tam, wiecie, nagrywać, przeszkadzać. Ale było bardzo, bardzo fajnie, także słuchajcie, zaczynam tydzień urodzinowy, <laughs> nie? Kochani? <laughs> Dzisiaj pierwsi goście i pierwszy wypad zaliczony, także teraz kontynuacja tygodnia. Także fajnie, cieszymy się, fajnie było, naprawdę super. No pogoda niestety, wszyscy zmarznięci. Także jedziemy na ciepłą herbatę, na kakao, tak Zosiu? I do zobaczonka już w domu. No i my już, słuchajcie, w naszym kąciku uroczym. Ja zaparzyłam herbatkę już sobie, bo co Zosia, zmarzłyśmy, nie? Wszyscy. Zmarzliśmy strasznie, także za dużo nie nagrywaliśmy też, bo szybciutko tylko na obiad, na kawę, do samochodu, tak? Także słuchajcie, ja dzisiaj zaczynam tydzień urodzinowy, tak? <laughs> Spotkania, prezenty i też takie spotkania przedświąteczne chyba, tak? I słuchajcie, mam... Naprawdę nie wiem, co dostałam. Mam tutaj pierwsze prezenty.
Ja też dostałam od cioci, ale już odpakowałam.
Także pozdrawiamy ciocię Kasię.
Hejo, dziękujemy, było super.
Ja już, ja mam coś takiego.
Taki koszyczek Kindera, tak?
Ale nie będę odpakowywać, bo to jest za ładne.
Za ładne.
Otworzę może dopiero w Wielkanoc, ale wiem, że tutaj są takie jajeczka.
<laughs> Na święta. Jak coś jest...
4 jajeczka, 6 czekoladek i 2 kurczaki.
Mhm.
Takie.
Zosia ma tak, że jak coś jest za ładne, to nawet nie chce tego jeść, więc...
No już odpakowałam takiego zajączka.
A co to jest? Takie cukierki zajączkowe.
No dobra, jeszcze jest panda, byk albo krowa, misio i chyba wiewiórka.
A pokażę, jak to wygląda w środku. Jakie to fajne. I tam jest orzeszek chyba w środku, co?
Tak, no takie trochę M&M'sy.
Ach, te ojej. Ojej! Ktoś tu już podjadał. Papierki wyciągam. Patrzcie, jakie fajne cukiereczki, takie zajączki.
No, więc spróbuję jeszcze tak o.
I co masz jeszcze? Świeczuszkę piękną, takie, słuchajcie, jajeczko śliczne. Ale fajnie.
Kulka jak kulka.
Mhm. I orzeszek jest w środku? Słuchajcie, naprawdę było dzisiaj wspaniale, cudowne jedzenie, cudowne spotkanie, cudowna atmosfera, ale Zosia mi najlepszy prezent zrobiła, nie? Grała mi na pianinie, grałaś nam na pianinie w lokalu do kawy. Także słuchajcie, super. A jak widzicie na filmie, bo nie wiem, ile tam Grzesiu nakręcił, to wiecie, ja kończę 18 lat. <laughs> Tak, słuchajcie, a ja tutaj teraz sobie robię surprise, surprise.
Mama po prostu miała takie świeczki.
Tak, i co dostałam na prezent i już się nie mogę doczekać. Słuchajcie, ja jestem taką osobą, że kocham kupować prezenty komuś.
Jak coś, to mama nie ma 18 lat.
Jak to nie? Słuchajcie, nie mam 18 lat, trzeba dodać trochę, <laughs> ale grunt na ile się czuję, a czuję się całe życie, jakbym miała 20, więc wiesz, na luzie.
Nie tak trochę.
Więc nie wiem, co dostałam, więc patrzę i już się doczekać nie mogę. Widzę tutaj pierwsza rzecz. Uuu, jakie słodkie!
Jaka fajna to jest papuszka?
Zobaczcie!
Czekaj, to jest flaming.
Dostałam takie miseczki piękne, malutkie. I patrzcie, jakie wzory mają w środku.
Pokaż, czy tam był flaming? Czekaj, bo chcę zobaczyć, bo tam był flaming.
I tu jest flaming.
Flamingo.
Takie zwierzęce. Jejku, jakie piękne.
Ale zimne.
Bo mieliśmy zimno, w bagażniku mieliśmy. Jakie śliczne, dziękuję bardzo, ciociu Kasiu, jakie piękne. Wow, co możemy sobie tu dawać? A różne rzeczy do śniadanka, jakieś, wiesz, dodatki. Super, ale ja takie rzeczy uwielbiam po prostu. Następna rzecz, wow!
No słuchajcie, jak ktoś mnie zna, no to po prostu takie prezenty to są po prostu dla mnie łały. Papilotki na babeczki, na muffinki, słuchajcie, no coś pięknego. Jejku, jak się cieszę. My lubimy takie rzeczy, nie? A ja to, słuchajcie, tym bardziej. Następna rzecz, wow, jakie piękne, słuchajcie, takie pudełeczko, słuchajcie, jak to się otwiera.
Może coś tam jest? Mama, daj to.
O matko. O!
No.
Nie! No po prostu teraz to padłam, słuchajcie.
No, wreszcie ci się coś przyda. Ale właściwie też się nie przyda.
Nie, no mega. Jezu, jaka jestem szczęśliwa. Patrzcie.
A ja nie, bo będę musiała to wszystko czyścić.
Pudełeczko wypchane
Ja to będę musiała czyścić, no naprawdę.
gąbeczkami do makijażu.
Ja to będę musiała... Nie wyciągaj!
Czekaj, no patrzcie. Różne gąbeczki tutaj mam do makijażu.
Ja to będę musiała czyścić.
Zobaczcie. Wow!
Świetnie, ja to będę musiała czyścić.
Bo ty mi zawsze czyścisz. <laughs> Słuchaj, Jezu, jak się je, no i widzicie? I to są prezenty, słuchajcie.
A pokaż to.
Jejku, jakie fajne. Ten będzie pod oczy na pewno.
Zostaw to tak, bo nie chcę, żebyś wyciągała, bo to ładnie wygląda.
Dobra. No bardzo ładnie. Już coś zepsułam. Ale nie, słuchaj, to jest sztosowy prezent.
Ciekawe, czy ciocia to tak układała.
Słuchajcie, to jest sztosowy prezent dla Anny. Nie? Nie, no Zosia padnę, nie?
Ja mam na drugie imię Anna.
Tak. <laughs> Dokładnie tak. Co tu dalej mamy? Nie, no patrzcie.
Co to?
Taka szczotka.
Że to chyba jest do makijażu.
To jest do makijażu, no.
No, bo jest takie miękkie, więc do makijażu.
Jezu, ale piękna. I taka, jak ty mówisz, galaksji, nie? Patrzcie, jakie piękne kolory.
Nie no, po prostu tęczowa taka.
Patrzcie, jakie piękne kolory to ma. Nie, no wiecie co? No po prostu cała ja, nie? Czyli makijaż, gotowanie, układanie na stół.
Gotowanie.
No słuchaj, Zosia, perfekto.
No też gotowanie, nie? No chyba, że to by było na gąbeczce.
I coś tu jeszcze mam.
Pokaż, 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 pokaż.
Wow!
No wreszcie ci się coś przyda.
Słuchaj. Tak, woo! Słuchajcie, to jest... Zosia, co to jest? Masażer do twarzy, słuchajcie.
Taki do rolowania.
Nawet w wieku 18 lat trzeba...
18.
18 lat trzeba się masować.
Nie masz 18 lat.
Ale nie mów ile, co? <laughs> Nie bądź taka. Nie, no padnę, słuchajcie.
Może psowi by się spodobało.
Jezu, jak ja się cieszę.
Podobno koty lubią takie masażery.
Nie, ja się będę tak, słuchajcie, masować.
Daj to. Chcę zobaczyć.
To słuchajcie, jak ja się tak pomasuję z Zosia z miesiąc, to nie powiedzą, że mam 18, tylko 15. Nie, fajne, co?
Słuchajcie, i tak można zaczynać tydzień urodzinowy. Nie, ja padnę.
I to mi się podoba.
Wszystko mi się tak podoba w ogóle. Nie, no jestem zachwycona. No naprawdę. I to jest, słuchajcie, to jest roller jadeitowy do twarzy i szyi.
Jakie to fajne.
Codziennie rolować oczyszczoną skórę przez 5-10 minut.
O.
Ja padnę. Ja to naprawdę chciałam mieć. I ja to dostałam, tak.
Tak. A ty nie wiedziałaś rok temu, co to w ogóle jest.
No bo oglądałam, wiesz, oglądałam w tym roku na YouTubie i mówię, kurczę, może bym sobie to kupiła.
Może, mama, ty nawet pół roku temu nie wiedziałaś, co to jest.
Nie. To jest spełnienie moich marzeń. Tak? Aha, a kto mi to powiedział, co to jest? Ty?
No.
Widzisz? To ciocia cię chyba słuchała. Ja nie mogę, wiecie co, padnę. Po prostu ja to chciałam mieć. I ja się naprawdę będę codziennie, teraz to jest fajne, zimne, bo myśmy to w bagażniku mieli, jak byliśmy na obiedzie.
No naprawdę. Ty schładzaj sobie to.
To trzeba schładzać?
Nie.
Aha. I słuchajcie, no czad, ja już tak sobie teraz robię i wiecie, jakie to jest przyjemne? O matko. A Zosia, ale się mama odmłodzi. Uuu.
A czekaj.
Nie, słuchajcie tak, i teraz tak, rano się maluję moimi gąbkami do makijażu. Nie, pierw się muszę masować, potem gąbki do makijażu, potem stawiam na babki urodzinowe.
A później...
Ale do tego też możemy sos sojowy nalewać, jak jemy sushi.
O.
Też by było fajnie.
Ale to bardziej było we wzorki chińskie.
Tak. Jejku, jak się cieszę. Dziękuję bardzo, ciociu. Jezu, ale piękne prezenty. Ja padnę, jestem w szoku, nie? Naprawdę to jest wszystko to, zdrówko, co chciałam mieć.
Dzięki.
I Jezu, jestem taka zadowolona. Super. Fajnie. A to chyba do makijażu musimy przeczytać, bo generalnie to nie bardzo wiem, szczerze mówiąc. Ale jest to bardzo milusie też, nie?
No.
I wiecie co? I piękne ma te, słuchajcie, kolorki. Naprawdę to jest piękne. Słuchajcie, i tyle dzisiaj z naszego spotkania
Albo do psa. A może do mycia łapek psa.
z naszego spotkania świąteczno-urodzinowego. Jutro poniedziałek, a ja kontynuuję tydzień urodzinowy, tak?
No.
Ciekawe jeszcze, jakie mnie spotkają niespodzianki na tą osiemnastkę. Także bardzo się cieszę. I co? My mamy tydzień...
Co? Osiemnastka?
No. Słuchajcie, my mamy cały tydzień tak, bo oczywiście za tydzień są święta, więc trzeba jeszcze posprzątać, poogarniać. Więc trzymamy za siebie kciuki, Zosia, żeby nam się udało z tymi porządkami. Jeszcze jakieś przepisy chcemy dla Was nagrać, więc mam nadzieję, że się uda.
Później ci to jakoś ułożę.
Ale mam gąbek, wow, w ogóle super.
Później ci to jakoś poukładam.
Pokłady, ale będziesz miała mycia tych gąbeczek i tych pędzelków i tego wszystkiego, co?
Tak. Słuchajcie, dzisiaj naprawdę był... Ja kocham takie dni.
Później ci umyję, bo tak trochę ten.
I dzisiaj naprawdę był dzień spełnienia moich marzeń co do prezentów, spędzania czasu z rodziną i znajomymi i przyjaciółmi. I słuchajcie, mam pyszne jedzenie za sobą, mam cudowną atmosferę i twój koncert na pianinie był super. Także zobaczymy, pewnie wcześniej Wam go puścimy. Także słuchajcie, fajnie, cieszę się bardzo. To co, Zosia, pijemy herbatę, włączamy co dzisiaj?
A ja myję gąbki.
<laughs> I oglądamy jeszcze dzisiaj jakąś baję?
No.
Oglądamy, na jakiegoś Netflixa włączymy, czy coś będziemy oglądać. To co, słuchajcie, dziękujemy Wam bardzo, że spędziliście ten dzień z nami. Mamy nadzieję, że Wam się podobało, bo mi się bardzo dzisiaj podobało.
Mi też.
Było super, nie? Także wreszcie sobie pograła na pianinie, więc chyba teraz nasza stacja pianistyczna to będzie też właśnie to miejsce, w którym byliśmy na kawce, deserze i drineczku.
Ja sobie wreszcie pograłam na pianinie.
Więc dzisiaj już się z Wami żegnamy. My uciekamy oglądać jakiś fajny film albo bajkę, tak? I...
Najpierw będę musiała umyć gąbki.
Aha, no dobra.
Bo trochę tak śmierdzą, nie powiem.
Śmierdzą. A w czym się myje takie gąbki?
Ja je myję w wodzie.
W wodzie myjesz je. Dobra. Kochani, jak Wam się podobał dzisiejszy dzień z nami, to oczywiście subskrybujcie nasz kanał.
Zostawiacie łapki w górę.
A my, ja z moją najlepszą przyjaciółką, a tata znowu się gdzieś zgubił. <laughs>
No. Nie tylko przyjaciółką.
Nie? A jeszcze?
Jeszcze córką.
Córką. To jest moja córka i moja przyjaciółka, tak?
No.
Najlepsza na świecie. To, ale nie myjesz już dzisiaj tych gąbek, już daj spokój.
Nie.
Ale jutro mi zrobisz makijaż nimi, ok?
Dobra. A mogę dzisiaj?
Super. Dobra. Dobra, kochani, to my albo się pobawimy, albo będziemy się jeszcze malować.
Bo zawsze lubię mamie robić makijaż.
Zobaczymy, jak dzisiaj jeszcze spędzimy dzień. Także dziękujemy, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, komentujcie, a my dalej nagrywamy i zaczynamy dzwoneczek, żebyście wiedzieli, kiedy nowe odcinki nasze wpadają.
I zostawiać dzwoneczek. No.
A my, słuchajcie, spadamy i zaczynamy nowy tydzień. Mam nadzieję, że ten tydzień do świąt uwiniemy się ze wszystkim. Z pieczeniem, gotowaniem, sprzątaniem, pracą, szkołą.
A już właściwie za tydzień święta, nie?
No.
No nie, tak za tydzień.
No tak, bo już za tydzień będzie niedziela wielkanocna. Więc jest grubo, jest ogień, jest akcja.
W sumie racja, bo jest niedziela.
Tak, więc my...
U nas jest niedziela.
Tak, u nas jest teraz dzisiaj niedziela.
Może wy to zobaczycie, nie wiem, w poniedziałek, wtorek,
No myślę, że może, no jakoś tak, bo musi ta mama jeszcze tam dla Was ogarnąć.
środę, czwartek, piątek, sobotę, niedzielę.
No postaramy się jak najszybciej, bo my jesteśmy bardzo zmotywowani, żeby
Może nawet w kolejną niedzielę.
dla Was na bieżąco to wszystko wrzucać. Dobra, to Zosia, żegnamy się, tak? To życzymy Wam cudownego wieczoru, cudownego tygodnia i widzimy się w następnym vlogu.
No.
Pa!